Witam Cię serdecznie ponownie na moim kanale. W moim ostatnim wideo obiecałam, że w najbliższych dniach opublikuję więcej zdjęć z mojej ostatniej sesji zdjęciowej, w której udowadniałam, że weganin posiada ciało, nie traci go, nie ubywa mu tego ciała. Jednak zmieniłam zdanie i postanowiłam akurat tamten materiał opublikować nieco później, przeplatając z tematami, które są najważniejsze dla mojego kanału, ponieważ nie chciałabym, aby jakiś przypadkowy widz, który całkiem przypadkiem trafił na mój kanał, odniósł błędne wrażenie co do charakteru mojego kanału. Oczywiście mój kanał ma charakter przede wszystkim filozoficzny. Skupiamy się na etyce, dużo uwagi poświęcamy religii, zasadności wierzenia, kwestii istnienia Boga, życia po śmierci, ale też tej strony etycznej religii zorganizowanych. Oczywiście ja jestem wyznawcą poglądu, że religie zorganizowane to jest zupełnie odrębny temat i cała ta zawartość doktryny, dogmatów religii to jest jeden temat. Natomiast kwestia istnienia Boga, istnienia życia po śmierci i natura rzeczywistości to jest zupełnie odrębny temat. Dlatego te dwa tematy rozdzielam, ponieważ bardzo mi zależy na jasnym przekazie, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi na tym kanale i co jest tematem. Dlatego moje kolejne zdjęcia opublikuję wkrótce, przeplatając z innymi wideo. Oczywiście osoby, które już <laughs> widziały te zdjęcia, które opublikowałam w ostatnim wideo, być może myślą, że już nie warto do, zaglądać do tego wideo, które się ukaże, to od razu wyjaśniam, że to nie jest do końca tak, że ja tylko i wyłącznie pokazuję, prezentuję swoje ciało. Oczywiście, że jest w tym wszystkim też jakaś treść, wszystko jest opatrzone dość obszernym wstępem, także to nie jest aż tak, że, że tylko, tylko wchodzę w kulturę obrazkową i nic więcej. Dobrze. Tymczasem dzisiaj w trybie, powiedzmy, dość pilnym chciałabym odnieść się do jednego z ostatnich wideo z kanału Śmiem Wątpić. Jest to debata z Peterem Singerem oraz panią doktor filozofii Katarzyną de Lazari-Radek pod tytułem Etyka aborcji. Jest to debata na temat aborcji, właściwie rozmowa, bo, bo tutaj nie, nie bardzo słyszę ścierające się sprzeczne poglądy. Jest to raczej, można powiedzieć, rozmowa. Muszę się Wam przyznać, że mam dość mieszane uczucia względem tego wideo, a nawet wręcz troszeczkę zbolałe uczucia. To nie jest tak, że ja jednoznacznie chcę wyrazić rozczarowanie czy potępienie. Uważam, że oczywiście każdy ma prawo rozmawiać z każdym, także o poglądach sprzecznych, także reprezentujących zupełnie przeciwny obóz. Zawsze warto rozmawiać, lepiej rozmawiać niż tylko i wyłącznie walczyć. Warto nawet odnajdywać jakieś punkty wspólne, nawet z osobami reprezentującymi zupełnie odmienne poglądy.
Natomiast zmartwiło mnie to wideo, ponieważ ja nie do końca słyszę tam jakieś odmienne poglądy w tej de- całej debacie i troszeczkę mi wygląda to jak popieranie, zgoda z poglądami Petera Singera ze strony kanału Śmiem Wątpić. Dlaczego mnie to tak martwi? Ponieważ do tej pory uważałam kanał Śmiem Wątpić za jeden z najważniejszych kanałów wegańskich w tym kraju. Wprawdzie weganizm nie jest centralnym tematem kanału Śmiem Wątpić, niemniej jest tam jedno bardzo dobre wideo na ten temat i dodatkowo Łukasz wielokrotnie nawiązuje do poglądów wegańskich, wyraża swoją postawę, robi to w sposób ciekawy, przekonujący oraz, co najważniejsze, na swoim kanale rozprawia się niejako z głównym problemem i główną przyczyną tragedii zwierząt w naszym kraju. I niestety jest to religijne umocowanie, usankcjonowanie przemocy względem zwierząt. Jak wiemy, nawet sam Kościół, Episkopat Polski stanął w obronie najbardziej demonicznej praktyki, jaka w ogóle istnieje na tym świecie, najbardziej okrutnej, najbardziej sadystycznej, jaką jest ubój rytualny, koszerny oraz muzułmański, halal. I niestety to jest problemem, niejako rakiem naszego kraju, że zorganizowana religia staje w obronie prawa do przemocy i prawa do zbrodni, więc jak najbardziej myślę, że w dalszym ciągu będę uważać kanał Śmiem Wątpić jako jeden z najważniejszych kanałów wegańskich w Polsce, ale to ostatnie wideo, debata na temat aborcji wywoła we mnie mocno, mocno mieszane uczucia. Chcę się podzielić z Wami swoimi odczuciami, wątpliwościami, jednocześnie pytając Was o opinię na ten temat. Peter Singer jest postacią tak niezwykle kontrowersyjną, a nawet toksyczną, zwalczaną, a nawet znienawidzoną przez wielu wegan, a jednocześnie dla innych inspirującą. Ale pytanie jest takie, czy do takiego kraju jak Polska, gdzie weganizm jest tak słabieńki, a dowodem na to właśnie była postawa Polaków, polskiego społeczeństwa w sytuacji, kiedy rozgrywały się losy ustawy w sprawie praw zwierząt. Pamiętamy, jak siedemdziesiąt tysięcy obrońców praw do sadystycznej zbrodni ze szczególnym okrucieństwem wyszło na ulicę, poszło pod domy polityków, aby ich zastraszyć. Pamiętacie, że nie było kontrmanifestacji z drugiej strony. Okazało się, że w Polsce nie ma zorganizowanej grupy obrońców praw zwierząt. Oczywiście wierzę, że są jednostki. Tu jest jedna osoba, tam jest jedna osoba. Ja także zabrałam głos, w tamtym czasie nagrałam wideo, ale byłam jednostką.
Generalnie w naszym kraju nie ma ruchu wegańskiego jako takiego. Są tylko i wyłącznie jednostki. I czy nie istnieje jakaś taka pewna odpowiedzialność moralna ze strony tak dużego kanału, jakim jest kanał Śmiem Wątpić, za to, jakie treści przekazuje temu <laughs> narodowi, tak bardzo zacofanemu w stosunku do, do innych narodów. Na czym polega problem wegan z postacią Petera Singera? Zobaczcie, nawet jak wejdziemy na stronę Wikipedii, Peter Singer jest traktowany jako ojciec, niemalże ojciec weganizmu. Tak właśnie bywa określany i to jest coś, co jest ogromnym problemem dla wegan na całym świecie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze on nie jest weganinem, poglądy ma z gruntu antywegańskie, można powiedzieć. W jednym z postów na swoich własnych mediach społecznościowych tak pisze: określam samego siebie mianem flexible vegan, czyli elastycznego weganina, co oznacza, że zasadniczo żywię się roślinnie, tak powinien napisać, ale napisał, że jest zasadniczo weganinem. To jest oczywiście niepoprawne z punktu widzenia definicji weganizmu, ale nie traktuje weganizmu jak religii, czyli nie traktuje tej całej idei z należnym szacunkiem, tak ja to rozumiem. Oceniam akcje przez pryzmat ich konsekwencji, a konsekwencje, które mają znaczenie, są albo korzyścią, albo krzywdą, którą wyrządzamy czującym istotom. I słowa te są zaczerpnięte ze wstępu do jego własnej książki Why Vegan, którą to książkę Łukasz reklamuje na swoim kanale, daje linka do jej zakupu. I jest to książka, która budzi spore oburzenie wśród wegan, ponieważ jak osoba, która z takim brakiem szacunku podchodzi do całej idei weganizmu, która sa-, samego siebie nazywa fleksitarianinem tak naprawdę i pod tym się podpisuje, dlaczego pisze książkę używając tego hasła weganizm, vegan? Dlaczego wykorzystuje całą tą ideę i w pewnym sensie samego siebie tutaj promuje i własną książkę promuje? Bardzo niesłusznie, niezasłużenie, wprowadzając duży chaos, zamęt, no i przede wszystkim będąc bardzo niepoważnym i bardzo niekonsekwentnym w tych swoich poglądach i postawach. Z kolei w wywiadzie dla czasopisma The Vegan napisał, że aby uniknąć powodowania ogromnego cierpienia zwierząt, już nie wspominając o kosztach środowiskowych intensywnej produkcji zwierzęcej, powinniśmy drastycznie ograniczyć ilość spożywanych produktów odzwierzęcych. Czy to oznacza świat wegański? Owszem, to jest jedno z rozwiązań, ale niekoniecznie jedyne. Bo jeżeli chodzi o cierpienie, o które martwimy się, to raczej niż ograniczenie zabijania jestem w stanie sobie wyobrazić świat, w którym ludzie w większości żywią się roślinnie, ale okazjonalnie pozwalają sobie na luksus spożywania jaj z wolnego wybiegu albo nawet i mięsa ze zwierząt, które żyły w dobrych warunkach, oraz zostały zabite w sposób humanitarny. No i to już dosłownie godzi w samo serce wegan i w ogóle idei weganizmu. Po pierwsze, jak rzekomy weganin może nazywać jaja, czyli no jakby nie było kurzą miesiączkę, produktem luksusowym? Przyznam Wam się, że to jest w ogóle wbrew fizjologii, ponieważ generalnie nasze zachcianki i nasze postrzeganie czegoś jako smaczne lub niesmaczne wynika z tego, jaką florę bakteryjną sobie wyhodowaliśmy na przestrzeni ostatnich miesięcy. Jeżeli ktoś faktycznie przestaje spożywać te produkty odzwierzęce, to absolutnie traci na nie apetyt. Mnie osobiście jaja w tej chwili brzydzą, śmierdzą. Nie byłabym w stanie wziąć czegoś takiego do ust, ponieważ zanikła we mnie flora, która domagałaby się, która miałaby niejako taką zachciankę. Mówi się, że wszystkie nasze zachcianki to nie nasze zachcianki, tylko zachcianki flory. Więc to jest wręcz niemożliwe, żeby on jako rzekomy weganin miał jeszcze takie postrzeganie tych produktów. Jest to dziwne i niefizjologiczne. No i oczywiście godzące, godzące w godność wegan i, i no, samo sedno weganizmu. Ale zobaczcie, co czytamy na stronie Wikipedii. Że jego książka Animal Liberation to jest bardzo stara pozycja z siedemdziesiątego piątego roku, czyli z czasów, kiedy nie tylko była słaba świadomość, ale przede wszystkim był słaby obieg informacji, nie było internetu, więc nie było aż takiej debaty na takim poziomie jak w tej chwili. Czyli ukazanie się jakiejś książki było wydarzeniem. W tej chwili prawdopodobnie ta książka nie miałaby szans, aby stać się takim wydarzeniem, ponieważ naprawdę jest masę ludzi o wiele ciekawiej myślących i o wiele więcej wnoszących od tej strony filozoficznej do ruchu wegańskiego, do ruchu praw zwierząt i, i mających o wiele ciekawsze poglądy. Po prostu kiedyś trzeba było być kimś, żeby w ogóle cokolwiek wydać. On jednak jako profesor to zadanie miał ułatwione, łatwiej było mu wydać książkę, miał rozgłos, miał pewną pozycję w świecie naukowym. To jest w zasadzie jedyny powód, dlaczego on zaistniał w ogóle w tym temacie, ponieważ, tak jak mówię, jego poglądy są bardzo mało oryginalne. Zobaczcie, co Wikipedia pisze na temat jego książki, że stała się ona swego rodzaju Biblią wielu obrońców praw zwierząt i wegetarian. Dalej czytamy, że jego zdaniem nie ma dobrych powodów pozwalających nam na używanie zwierząt do zaspokajania naszych potrzeb. No i właśnie to jest sprzeczne z faktycznymi jego poglądami. Peter Singer sam wprost mówi, że on nie wierzy w żadne prawa zwierząt, nie jest przedstawicielem praw zwierząt. On sam osobiście to mówi, że on nie ma nic wspólnego z tym nurtem.
I used to have a petition which was the recipient of which was Peter. And I was asking Peter not to classify Animal Liberation as an animal rights book. Because even now, if you go to um, the PETA website, the North American one, and you look in their bookstore, they only sell one philosophy book, which is Animal Liberation, and they always have sold Animal, Animal Liberation, and they've always characterized it as an animal rights book. And um, Peter Singer himself, as we saw from the clip at the beginning, says it is not an animal rightist. And, and he's, he used to complain bitterly about being called animal rights uh, advocate because he's not. He, he doesn't believe in moral rights.
Although people very frequently describe me as an animal rights advocate, as you just did, and that's fine from the point of view of uh, you know, taking a political stance. People will know what side I'm on, where I am. Um, philosophically, I'm not an animal rights advocate um, because I don't think that rights is the appropriate terminology to think about the issue.
And um, he's kind of he's kind of given up on that now, and, and he's kind of given up on the movement in that sense, in the sense that I think he realizes that the movement is not very philosophically sophisticated, and so therefore they will ignore the fact that he is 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 pleading with them not to call him an animal rights person, and yet PETA will insist on calling him an animal rights person. And then the counter movements, um, I think the ones that uh, Tim mentioned and uh, that Harold uh, mentioned, they, they always jump all, all over um, P- Peter Singer as an animal rights person because he's so controversial in, in, in other areas.
Wysłuchaliśmy fragmentu wideo z kanału Rogera Yatesa, doktora socjologii, wieloletniego weganina i faktycznego obrońcy praw zwierząt, na temat Petera Singera, w którym pojawiła się wypowiedź samego Petera Singera, który sam potwierdził, że nie jest żadnym obrońcą praw zwierząt i że nie wierzy w żadne prawa zwierząt. Roger Yates zawarł także bardzo istotną informację, że przedstawiciele ruchów przeciwnych weganizmowi, czyli szeroko pojęci antyweganie, wykorzystują inne kontrowersyjne poglądy Petera Singera po to, aby uderzać w wegan, identyfikując poglądy, prywatne poglądy Petera Singera z ruchem wegańskim. I do tych poglądów należą między innymi poglądy Petera Singera na temat aborcji, na temat eutanazji niemowląt czy eutanazji w ogóle. Są to tematy, które nie mają żadnego związku z weganizmem, a jednak są bardzo chętnie wykorzystywane przez antywegan. Nie martwię się o ludzi myślących, którzy wiedzą, że są to tematy zupełnie spoza zakresu tematów wegańskich, jednak niestety antyweganie często apelują do bezmyślnych mas i często z ogromnym sukcesem udaje im się zaszczepić właśnie takie idee, że weganie to między innymi ludzie popierający aborcję, Nawet sama osobiście tego doświadczyłam, że jedna dość chyba głęboko upośledzona antyweganka próbuje manipulować opinią publiczną nawet na mój temat, rymując nazwę mojego kanału Veganika z nazwą Eugenika. Wydaje mi się, że to jest podprogowa manipulacja. Próbuje wpływać na podświadomość odbiorców, w jakiś przedziwny, pokrętny sposób wykreować skojarzenie weganizmu z ideą eugeniki, coś bardzo, bardzo pokrętnego, brudnego, a jednak Peter Singer dostarcza pożywki dla wszystkich tego typu manipulatorów. Ma wiele bardzo egzotycznych, bardzo kłopotliwych i bardzo sprzecznych z ideą weganizmu poglądów. Osoby mało inteligentne wielokrotnie przypisywały, przypisują poglądy Singera ogółowi wegan. Można by w skrócie powiedzieć, że największą zasługą Petera Singera jest niewyróżnianie człowieka ponad inne zwierzęta, uznanie człowieka jednym ze zwierząt, nieprzyznawanie człowiekowi jako takiemu i tylko i wyłącznie z racji bycia reprezentantem gatunku Homo sapiens jakichś szczególnych praw i szczególnego statusu moralnego. Tylko pytanie, czy Peter Singer jest tym naprawdę tak bardzo oryginalny? Czy naprawdę potrzebowaliśmy profesora filozofii, aby na to wpaść, że człowiek jest jednym ze zwierząt? Przecież czyż nie wynika to już chociażby z teorii ewolucji? Czy nie wiedzą o tym archeolodzy i antropolodzy z całego świata, którzy przecież mają świadomość, że przed gatunkiem Homo sapiens istniał inny gatunek, bardziej inteligentny, o większym mózgu, był to Neandertalczyk, najprawdopodobniej pożarty przez bardziej agresywnego Homo sapiens. Więc generalnie różni ludzie, zarówno inteligentni, naukowcy, jak i często prości ludzie, od zawsze mieli taką intuicję i taką wiedzę, że owszem, człowiek jest, jest jednym z, z licznych gatunków różnych zwierząt i wcale nawet nie stoi najwyżej w tej hierarchii ewolucji. Co więcej, jeżeli spojrzymy na kulturę, czy chociażby takie znane postaci wzięte z kultury masowej, jak postać Hannibala Lectera, czy już ta postać też nam nie, nie sugeruje, nie inspiruje i nie, nie zainspirowała wielu osób na świecie, że skoro mówimy o mordowaniu i spożywaniu mięsa, to dlaczegoż by nie traktować mięsa ludzkiego na równi z mięsem innych zwierząt? Nie sądzicie, że prawdopodobnie wiele osób po zapoznaniu się z tą postacią, obejrzeniu tego filmu czy tego serialu, być może miało taką refleksję, że może faktycznie dlaczego akurat spożywamy zwierzęta nieludzkie, a nie ludzi. Z... Przypomnę Wam także, że akurat Hannibal Lecter mordował wybiórczo określone osoby.
o których wiedział, że nie są to osoby niewinne, były to konkretne osoby z jakąś określoną historią, które naprawdę miały dużo na sumieniu, czyli na pewno nie jedna osoba mogła mieć dylemat moralny i zacząć się zastanawiać, czy oby faktycznie nie jest bardziej moralnie uzasadnione przeznaczenie na mięso, na spożycie osoby, o której wiemy, że dokonała czynów złych, która nie jest niewinna, bardziej niż na sto procent niewinnego zwierzęcia. Więc moim zdaniem Peter Singer nie wnosi do sprawy wiele więcej niż chociażby taka fikcyjna postać jak Hannibal Lecter. Wiele osób od strony negatywnej tak naprawdę wnosi tę samą wiedzę i to samo światło, ponieważ jedynym takim przekazem istotnym dla wegan ze strony Petera Singera jest to, że człowiek nie różni się zasadniczo od zwierząt i nie powinien mieć przypisanych praw tylko z racji bycia człowiekiem, tylko dopiero fakt zdolności do przeżywania cierpienia, poziom świadomości, samoświadomości, dopiero to sprawia, że lepiej tego człowieka nie zabijać. Podobnie jak lepiej nie zabijać albo nie postępować w sposób okrutny z czującymi zwierzętami. Weźmy inną postać i to jak najbardziej autentyczną z naszej polskiej historii kryminologii. Pamiętacie może Kajetana Poznańskiego, osobę, która odcięła głowę lektorce języka włoskiego? Pamiętacie tę historię? Rozgrywało się to kilka lat temu. Pamiętacie, jak on uzasadniał swoją zbrodnię, że jest przekonany, że życie ludzkie nie jest warte więcej niż życie muchy. I chciał tego zaznać, chciał to udowodnić. Jest to od strony <laughs> negatywnej zaprezentowanie analogicznego poglądu do Petera Singera i, i to akurat też jest wspólne dla poglądu wegan. Tylko że my nie głosimy, że skoro zabijamy zwierzęta, to zabijajmy także ludzi, tylko my głosimy odwrotnie. Skoro nie zabijamy ludzi, nie zabijajmy także innych podobnych nam istot. Porównanie wartości życia różnych istot czujących, można powiedzieć, że w sposób pozytywny i negatywny jest reprezentowany w tych różnych przypadkach. Dlatego ja uważam, że Peter Singer naprawdę nie jest postacią wyjątkową, Ameryki nie odkrył. Jeżeli chodzi o pogląd aborcji, niepokoi mnie oczywiście to, że osoby bezmyślne, powtarzam to bezmyślne, chodzą po YouTubie i szerzą taką informację, piszą takie komentarze bądź kręcą takie filmiki, że jakoby weganie reprezentowali, jako grupa reprezentowali stanowisko pro-choice i jakoby weganie jako grupa opowiadali się za prawem do aborcji, co jest oczywiście totalną bzdurą. Ja już kiedyś nakręciłam na ten temat jeden filmik.
dosyć dawno i w tej chwili tamten filmik już nie jest widoczny na kanale Veganika, ponieważ myślę, że lada dzień ponownie opublikuję ten filmik tutaj. Opublikuję ten filmik tutaj, ponieważ on reprezentuje, myślę, że dość dobrze reprezentuje pogląd ogółu wegan na temat aborcji. Niemniej jest to filmik dosyć stary, dlatego po publikacji tego filmiku opublikuję kolejny, tak jakby update, ponieważ tak się składa, że akurat dość niedawno przetoczyła się fala debat na temat aborcji i pojawiły się nowe, mega ciekawe argumenty w tej debacie. Ja naprawdę nie spodziewałam się czegoś nowego. Wydawało mi się, że temat jest zamknięty, a w skrócie, <laughs> w skrócie możemy go streścić, że sprawa aborcji płodu, zanim osiągnie zdolność do odczuwania czegokolwiek, czyli zanim zaczyna się kształtować układ nerwowy, jest niejako poza jurysdykcją weganizmu. Weganizm się tą kwestią nie zajmuje, ponieważ weganizm zajmuje się tylko i wyłącznie sprawami i walką o prawa osób czujących. Dlatego nie zajmuje się prawami zygoty, zarodka, dopóki nie pojawią się, nie pojawią się zalążki centralnego układu nerwowego. Był to pogląd, można powiedzieć, obowiązujący do tej pory. Można powiedzieć, że w dalszym ciągu jest, ponieważ to, że pojawiły się ciekawe, zupełnie nowe, świeże argumenty w sprawie i to, że wielu wegan zmieniło nawet zdanie w tej sprawie, to nie znaczy, że to jest jakaś w tej chwili już doktryna obowiązująca. Nie ma żadnego obowiązku tutaj zmiany poglądu w tej sprawie, ponieważ, tak jak mówię, weganizm jest zdefiniowany jako obrona prawa do życia istot czujących. Peter Singer reprezentuje szereg poglądów kontrowersyjnych, a także budzących mój głęboki sprzeciw. Chociażby jego definicja słowa osoba. Nie mogę się zgodzi, zgodzić z tą definicją i jego definicja pociąga za sobą dość poważne konsekwencje. Ponadto mam też poważne wątpliwości, czy jest to kompetencją filozofów, czy nawet autorów słowników nadawanie znaczenia słowom, ponieważ słowa są środkiem komunikacji miliardów ludzi na świecie. I nie należy to chyba do kompetencji Petera Singera ani żadnego profesora filozofii nadawanie znaczenia, sensu temu słowu. W ten sposób stracimy w ogóle możliwość porozumiewania się, skoro inaczej będziemy rozumieć słowa, których używamy i miliardy ludzi używają. Temat ten pojawia się także w wideo z kanału Śmiem Wątpić i bardzo chętnie osobiście do tego tematu wrócę, ponieważ dzisiaj już staram się kończyć to wideo, już jest wystarczająco długie. Wiem, że nie lubicie długich wideo. Do takich poglądów Petera Singera jak utylitaryzm, Kierowanie się w życiu konsekwencjami naszych decyzji i wyborów, a nie zasadami moralnymi jako takimi. Efektywny altruizm. Są to wszystko poglądy, do których bardzo chętnie wrócę i które rozwinę, ale tak jak powiedziałam, już nie dzisiaj, już nie w tym odcinku. Natomiast zapraszam Was serdecznie do mojego obejrzenia mojego starszego odcinka, w którym już wyraziłam swoją własną definicję słowa osoba i wydaje mi się, że jest to niegłupia definicja. Wyświetla Ci się właśnie w tej chwili miniaturka tamtego filmiku. Jest to najstarszy filmik na tym kanale z serii filmików o tematyce wegańskiej. Jest też parę jeszcze starszych filmików, jeszcze z czasów, kiedy ten kanał był o niczym, że tak powiem. W każdym razie jest to pierwszy filmik z tych nowych filmików dotyczących weganizmu. Gorąco polecam, zapraszam. I oczywiście zapraszam do dalszego śledzenia mojego kanału. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.